Cześć, ja jestem Lola i wcale nie nagrywam w środku nocy. Dzisiaj ze względu na to, że Imperium Złota ciągle się czyta, to zapraszam Was na Coffee BookTag, czyli coś, co odkryłam w sumie kilka dni temu i chciałam kiedyś to zrealizować. Zobaczyłam, że raczej jest to kwestia, która została najpóźniej poruszona w zeszłym miesiącu, ale czemu by nie spróbować? <laughs> Pojawi się 8 kategorii, do każdej musimy przypisać chociaż jedną książkę i postaram się to zrobić najlepiej, jak potrafię. I wszystko zgodnie z sumieniem. <laughs> Pierwsza kategoria to jest Czarna kawa, czyli książka, w którą trudno było się wgryźć, ale zdecydowanie było warto. I w moim przypadku jest to Diuna od Franka Herberta. Słuchajcie, ta historia jest niesamowita. Tak, wiem, nie skończyłam jej jeszcze czytać, bo zatrzymałam się na końcówce drugiego tomu, ale jest niesamowita, bardzo wciągająca. Jedyny mankament jest taki, że nawet w tych nowszych wydaniach, bo ja mam akurat wydanie z 2020 roku, to jest dodruk do wydania trzeciego. W każdym razie, mimo tego, że jednak jest to nowsze wydanie, nowsze poniekąd tłumaczenie, to jednak język Herberta jest trudny, jest toporny, jest momentami archaiczny i jego styl też, więc trudno jest się wgryźć na samym początku. Mnie to zajęło kilka rozdziałów, żeby w ogóle się wkręcić w to wszystko, co się tam działo, co naprawdę mnie interesowało. A pamiętam, że chciałam koniecznie przeczytać Dune o wiele, wiele wcześniej, a taką moją główną motywacją była kwestia tego, że wychodził film. No więc fajnie byłoby znać książkę i obejrzeć film i zobaczyć, jak to wychodzi. I jeżeli zastanawiacie się, czy Diuna jest na tym samym poziomie, albo trudniejsza, albo łatwiejsza od Władcy Pierścieni, którzy też są napisani dosyć specyficzno trudnym językiem, no to Diuna jest tutaj łatwiejsza moim zdaniem. Na pewno szybciej idzie się przyzwyczaić do tego stylu, do tego języka, do tych określeń. Wiadomo, mam tutaj sporo nowomowy, sporo dosyć wyjątkowych nazw własnych, więc trzeba to przyswoić, ale jest trochę łatwiej niż we Władcach Pierścieni. Kategoria druga, czyli miętowa moka, odnosząca się do książek świątecznych, które raczej się czyta właśnie w tym okresie świątecznym, w te wolne święta, w tę przerwę świąteczną na studiach czy w szkole. I słuchajcie, zastanawiałam się długo, bo Ja nie czytam książek z motywem świątecznym, a zwykle coś takiego czyta się podczas świąt. I generalnie w zimę, kiedy święta się zbliżają. Jeżeli chodzi o jakieś klasyki typu Dziadek do orzechów, który kojarzy mi się właśnie z tym okresem, to niestety go nie czytałam, więc nie mogę go tutaj zakwalifikować. Ale mam coś innego. Jest to trzeci tom trylogii Zimowej Nocy, czyli Zima Czarownicy. I dlaczego? Bo to nie ma absolutnie niczego związanego ze świętami w sobie. To jest książka, która ma klimat bardzo baśniowy, której jakby taki generalny krajobraz jest wpisany w zimę. Po tytule też można to wywnioskować. Ale kwestia jest taka, że ja trylogię Zimowej Nocy generalnie czytałam właśnie w tym okresie świątecznym, zimowym i od tamtego czasu bardzo, bardzo wryła mi się w pamięć i za każdym razem jak spadnie śnieg, to od razu moje myśli wracają do tej książki, wracają do tej fabuły, wracają do tych emocji, które mi tutaj towarzyszyły. I owszem, to nie jest popularny wybór, jeżeli chodzi o książki świąteczne, ale ja jestem z niego zadowolona. Zdecydowanie warto poczytać. Tym bardziej, że ja o trylogii Zimowej Nocy staram się mówić tutaj na kanale i wszędzie, gdzie tylko się da, jak najczęściej i jak najwięcej, bo naprawdę ją uwielbiam, po prostu wbiła mi się w serduszko i tam już została. Także jeżeli byście się zastanawiali, czym czytać, to oczywiście czytać od razu, natychmiast. Kategoria trzecia to gorąca czekolada, czyli ulubiona książka z dzieciństwa. Nie mam tutaj nic fizycznie, żeby Wam pokazać, ale kwestia jest taka, że ja w dzieciństwie najbardziej lubiłam i miałam taką jedną książkę, a raczej powiedziałabym ogromne tomiszcze, które zaszczepiło we mnie właśnie taką miłość do czytania. I był to zbiór baśni Christiana Andersena. Przeróżnych baśni. I do tego ta książka była w twardej oprawie, miała pozłacane brzegi, przepiękne ilustracje w środku. Także jeżeli ktoś mnie pyta o lektury z dzieciństwa, to za każdym razem mówię baśnie Andersena. Czytywałam też baśnie braci Grimm, ale one już mi tak mniej podchodziły, jakoś, nie wiem, <laughs> tak wyszło. No a poza tym, no to nie mam za bardzo o czym mówić, jeżeli chodzi o wczesne dzieciństwo, ponieważ oprócz baśni to czytałam atlasy przyrodnicze. <laughs> No i później już dopiero w gimnazjum mnie ruszyło takie najbardziej książki, które wywarły na mnie taki pozytywny wpływ. No to był wtedy Hobbit od Tolkiena i Kamienie na szaniec. Kategoria czwarta, czyli podwójne espresso, książka, która od początku do samego końca trzymała w napięciu. I jeżeli widzieliście kilka ostatnich filmów, myślę, że doskonale wiecie, co Wam pokażę i o czym Wam powiem. Więc z ostatniego czasu, takiego najbliższego, to oczywiście jest to Dziewczyna, która skoczyła do morza.
Ta książka zaczyna się tym, że zostajemy wrzuceni w środek akcji. Pod koniec niemal każdego rozdziału dostajemy mini cliffhanger. Napięcie jest budowane cały czas do granic możliwości. Nie jesteśmy pewni tak właściwie rozwiązania do samego końca, chociaż można je przewidzieć, jasne, ale w pewnym sensie ta książka pozostawia nas w takiej niewiadomej, w takim oczekiwaniu. Zdecydowanie uważam, że jest to książka, która trzyma w napięciu. Od pierwszej sceny do ostatniej. Po drodze niektórzy, tak jak ja, mogą się zalewać łzami, mieć łamane serce co chwila, śmiać się, cieszyć, szokować razem z główną bohaterką i w związku z biegiem akcji. No i oczywiście jest to kolejna książka, którą jeżeli mnie zapytacie, co polecam Wam przeczytać, to powiem Dziewczyna, która skoczyła do morza. <laughs> Ale jest jeszcze jedna książka, tak w dalszej perspektywie patrząc, tylko ona nie jest całkiem od początku w takim napięciu i mówię tutaj o Wojnie Makowej od Rebeki Kuang i owszem, ona trzyma w napięciu do końca, ale nie od samego początku. Jest to pierwszy tom i ta narracja na początku jest prowadzona bardzo powoli, wprowadza nas w ten świat kroczek po kroczku, na spokojnie. Także dopiero po kilku rozdziałach zaczyna się jakieś większe napięcie, które może przyciągać czytelnika. Także też zakwalifikowałabym ją do tej kategorii, ale właśnie z taką gwiazdką, że początek to nie jest od razu totalne napięcie, oczekiwanie i tak dalej, tylko trzeba przebrnąć przez wprowadzenie do świata w pewnym sensie, do sytuacji i dopiero później zaczyna nas chwytać. Kategoria piąta, Starbucks, czyli książka, która pojawia się dosłownie wszędzie. I szczerze mówiąc, to tak przeglądając sobie Instagrama, to najczęściej, oprócz wiadomo całej serii Sary J. Maas o dworach i tym wszystkim, co zupełnie mnie nie interesuje i nie chciałabym się za to zabierać, ale z książek, z którymi gdzieś tam miałam do czynienia i które przykuły moją uwagę, tak ostatnio to Godzina Wiedźm, bliżej premiery był wysyp, ogromny wysyp, jeżeli chodzi o Godzinę Wiedźm, po premierze również i do tej pory często widuję ją na Bookstagramie i uważam, że słusznie, ona powinna się pojawiać wszędzie, jest bardzo angażująca, jest taka tajemnicza, jest mroczna, ma takie elementy horroru, ma elementy poniekąd baśniowe, ale niekoniecznie, może nie baśniowe, raczej fantastyczne po prostu. I też o niej już Wam mówiłam, więc wiecie, co uważam na jej temat. A poza Godziną Wiedźm, no to ciągle już od lat widzę na Instagramie Lustrzany. Sprawa wygląda w ten sposób, jeżeli chodzi o mnie. Ja bardzo chciałam, żeby ta książka mi się podobała. Bardzo chciałam, żeby ona do mnie trafiła, żeby była taką comfort trylogią, książką. Nie pamiętam, ile jest tych tomów, wydaje mi się, że 3. Ale jeżeli chodzi o Zimowe Zaręczyny, słuchajcie, ja ją kupiłam, oczekując właśnie czegoś naprawdę fajnego, czegoś angażującego, czegoś, co po prostu warto przeczytać, bo właśnie była wszędzie, pojawiała się na każdym możliwym zdjęciu, moi znajomi o niej mówili, na YouTubie o niej mówili i no była po prostu, wbijała się drzwiami, oknami z każdej strony, no to kupiłam. No i słuchajcie, zrobiłam DNF-a. Po prostu zrobiłam na niej DNF-a, w ogóle mi nie siadła, główna bohaterka była totalnie mdła, totalnie nie do polubienia. Mnie się wydawało, że autorka na siłę bardzo chciała zrobić tę bohaterkę w taką fajtłapę, taką niezdarę i w ogóle, i że ona sobie nie za bardzo radzi w tym świecie. No i okej, rozumiem ten zamysł, ale to było za bardzo. To było tak chamsko pokazane, powiedziałabym, bardzo nachalnie. Te postacie, które otaczały główną bohaterkę, były takie se. Ten jej narzeczony to już w ogóle szkoda gadać i no nie, po prostu <laughs> nie. Kategoria szósta, czyli hipsterska kawiarnia, książka, która została wydana przez niezależnego autora. I tutaj muszę spasować, ponieważ szczerze mówiąc nie mam pojęcia, czy mam albo czytałam książkę, która została wydana przez niezależną autorkę albo autora. Także niestety muszę ominąć ten punkt, ale dajcie znać w komentarzach, jeżeli wyczytaliście taką książkę, jeżeli znacie takich autorów, którzy są niezależni, a jednak popularni, bo chętnie się o tym dowiem. Kategoria siódma, kawa bezkofeinowa, książka, po której spodziewałam się więcej. Nie mam jej fizycznie, ale też mówiłam już o niej na kanale. Jest to reportaż o tytule Z miłości to współczuję opowieści z Omanu. Mówiłam o tym dosyć niedawno i ta książka ciągle pozostawia niesmak. Jak o niej myślę, no jednak spodziewałam się czegoś bardziej odkrywczego. To jest stosunkowo nowy reportaż, dosyć współczesny, mimo tego, że powstało już naprawdę wiele filmów, wiele miniseriali, wiele właśnie reportaży i pisanych, i filmowanych, no to ta książka, miałam wrażenie, że ona po prostu wniesie coś nowego, albo przynajmniej bardziej szczegółowego, a no niestety autorka, nie pamiętam nazwiska teraz, ona potraktowała tę treść bardzo powierzchownie, bardzo powierzchownie, jakby jak już był poruszany jakiś temat, no to był zaraz urywany, Wydawało mi się, że było tam więcej opinii autorki, która po prostu narzucała nam to, co myśli, żebyśmy my mogli to czytać jakby według klucza. Trochę nie widziałam tam miejsca na własną interpretację, no i tak jak mówię, po prostu no był to taki wstępniak, jeżeli absolutnie nic nie wiecie o kulturze Bliskiego Wschodu i dopiero chcecie poszerzyć swoją wiedzę, po prostu, nie wiem, zacząć o tym czytać, oglądać cokolwiek, pewnie, ale no był to po prostu taki niewypał moim zdaniem. No i ostatnia kategoria to jest idealne połączenie, książka słodko-gorzka. I to jest zagwozdka, bo długo myślałam o tej kategorii. Stałam przed tą biblioteczką <laughs> dobre 10 minut. Zastanawiałam się nad książkami, które mam w domu jeszcze. Trochę nie mogło mi nic przyjść do głowy za bardzo, gdzie mógłby być taki idealny balans, jeżeli chodzi o poruszanie raczej niekomfortowych albo smutnych tematów z przekazaniem fajnych wartości, które naprawdę mile się czyta. I słuchajcie, znalazłam. I to jest książka, o której ja chyba nie mówiłam nigdy tutaj na kanale. Są to Kłamstwa Locke'a Lamory od Scotta Lyncha. Jest to pierwszy tom trylogii, o ile nie wyszedł nowy, ale chyba wyszedł. Nieważne, w każdym razie jest to pierwszy tom serii, nazwijmy to w ten sposób, opowiadający o sławnym cierniu Kamory, czyli właśnie o naszym głównym bohaterze, który razem ze swoją w sumie dobraną rodziną mieszka w Kamorze, zajmuje się w sumie takimi łajdactwami, kradzieżą, ale w bardzo kreatywny, kosztowny momentami i przezabawny sposób. Co prawda jest tu dużo żalu, jest tu dużo smutku, jest tu dużo takich bardzo emocjonalnych scen, ale z drugiej strony ta książka i następne tomy również przekazują niesamowite wartości, jeżeli chodzi o przyjaźń, jeżeli chodzi o więzi z innymi ludźmi, jeżeli chodzi o właśnie te głębsze emocje, czy o żałobę, czy o szczęście, czy o miłość. I tutaj to jest niesamowite i moim zdaniem na tę chwilę właśnie ta książka pasowałaby do tej kategorii. I to był trudny wybór, <laughs> jak już wspomniałam. I chciałabym też poznać Wasze opinie, jeżeli chodzi o tę kategorię, bo chyba nie jest łatwo znaleźć taką książkę, która byłaby po prostu idealnie wyważona. No i to by było tyle na dzisiaj. Dzięki, że byliście, dzięki, że oglądaliście. Koniecznie dajcie znać, czy Wam się podobało. Jeżeli chcecie, napiszcie też w komentarzach swoje typy. Jeżeli chodzi o te 8 kategorii, jestem bardzo ciekawa Waszych wyborów. No i widzimy się następnym razem. Pa!